Witam z powrotem, już wróciłem, zrobiłem sobie postać.
Time to go.
No i tak, i tuż po zrobieniu postaci nasza, nas atakują!
Is that thing?
Ała. Jeszcze. Au, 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 to boli, to boli. Tak to było.
This guy means business.
Że boli.
Ain't no doubt. He on steroids or something?
Łap.
Man, he flipping cars, man. What you think?
Gin. Au. Przezładował się. I dobrze, dla mnie. I patrzcie, oto jak się wykańcza brutala. Z kolanka. I grałem do buźki. Hmm.
Ah,
Time to chip on out of here.
To do...
I'm with you on that.
Gnoj.
That big fucker wasn't normal.
Man, no shit.
I've seen some scary motherfuckers, but the way he was shrugging off bullets?
Man, just glad we dropped his ass.
I hear that.
Chwila. Mm, cięcie. Witam z powrotem. Mm. Po krótkiej przerwie. A co musiałem zupę zrobić? Ale dobra, wrócimy do naszego let's playa. Nie wiem, z czegoś jeszcze może sobie nagram let's play. Ale nie wiem z czego. Dobra, na razie skupmy się na tym, co musimy zrobić. Teraz musimy wrócić do kryjówki, do maliny naszej. Dalej. Ta, tutaj tir strzela do Jutrzenki. Tfu, jakie Jutrzenki? Przecież Jutrzenka to, to nasze miasto. Sorry, do ko-, do mm, syndykatu. No, jesteśmy w Melinie. I zakończyliśmy misję. Sealport, nadchodzę, ukończono. Tego mogą wyjść dwa odcinki, ponieważ to była trochę długa misja. Yy, kontynuuj, tak, dostałem kasę, szacun. Level piąty.
I awans. Awans dostajemy. Ale dobra, tam to już koniec tego odcinka. Tutaj żegna się z wami Ghost kropka P L z kanału Ghostomania. Nara.